Lata 80. są często uważane za dekadę przesady. Jaskrawe kolory, krzykliwe projekty i decyzje, o których wolałoby się później zapomnieć. Jednak pod tą powierzchnią kryły się maszyny o zadziwiającej głębi i technicznym geniuszu. Pojazdy, które nigdy nie stały się ikonami, nigdy nie wisiały na plakatach i właśnie dlatego popadły w zapomnienie. Dziś przywracamy je pamięci. 10 modeli z lat 80., które były znacznie lepsze, niż kiedykolwiek im przypisywano. I zaczynamy od nazwy, której wtedy prawie nikt nie traktował poważnie. Top 10. Isuzu Impulse Turbo. Isuzu Impulse Turbo był jednym z tych pojazdów, które cicho wyprzedzały swoją epokę. Zaprojektowany przez jednego z najbardziej wpływowych projektantów tamtych czasów, jego kanciasta sylwetka wydawała się niemal futurystyczna, jakby wyjęta prosto z filmu science fiction. Lecz prawdziwa klasa objawiała się nie w wyglądzie, a w wrażeniach z jazdy. Zawieszenie zostało zestrojone przez specjalistów znanych z precyzji, co nadało autu niezwykłą bezpośredniość. Doładowany czterocylindrowy silnik nie był potworem liczb, lecz niska waga sprawiała, że każdy zakręt był żywy. Szczególnie niezwykłe było wnętrze, cyfrowe wyświetlacze, komputer pokładowy, systemy monitorowania funkcji pojazdu, rzeczy, których wtedy prawie nikt się nie spodziewał. A jednak to auto niemal przepadło, nazwa była nieznana, marka niedoceniona, a koncepcja zbyt wysublimowana dla rynku masowego. Kto nim jeździł, od razu dostrzegał, że oferowano tu więcej niż tylko czystą moc. Dlaczego takie walory zostały pominięte? I ile podobnych pojazdów zniknęło, nigdy nie będąc naprawdę zrozumianymi? Top 9. Mitsubishi Starion SIR. Już sama nazwa budziła zamieszanie, jednak Mitsubishi Starion SIR w swojej misji był wszystkim, tylko nie niejasny. Szerokie nadkola, pewna siebie postawa i doładowany silnik o potężnym momencie obrotowym czyniły go prawdziwym rywalem na drodze. Był szybki, bezkompromisowy i bynajmniej niepowściągliwy. Szczególnie godne uwagi było zawieszenie, które oferowało kierowcy różne charaktery. Od komfortowego po agresywny. To auto nie chciało się podobać, chciało dominować, lecz właśnie to stało się jego zgubą. Jego wygląd był dla wielu zbyt ekstremalny, jego technika wymagała uwagi i szacunku. Kto o niego dbał, był nagradzany, kto go lekceważył, płacił cenę. Dziś dobrze zachowane egzemplarze są rzadkie i poszukiwane. Przypominają one czasy, gdy producenci podejmowali ryzyko i testowali granice. Czy Starion był zbyt odważny na swoją epokę? Czy po prostu zbyt szczery w świecie, który nie był jeszcze gotowy? Top 8. Merkur XR4Ti.
Już na pierwszy rzut oka Merkur XR4 Ti budził konsternację. Nazwa brzmiała obco, design z charakterystycznym podwójnym tylnym spoilerem wydawał się niezwykły, a wiele elementów tego pojazdu nie pasowało do ówczesnych powszechnych wyobrażeń. Lecz za tą irytującą powłoką krył się samochód dla ludzi, którzy naprawdę chcieli poczuć jazdę. Turbodoładowany silnik zapewniał mocne przyspieszenie, a w połączeniu z napędem na tylne koła tworzył wrażenia z jazdy, które, zwłaszcza na krętych drogach, były żywe i bezpośrednie. Zawieszenie było precyzyjnie zestrojone, układ kierowniczy reagował dokładnie, a manualna skrzynia biegów zapewniała prawdziwą kontrolę przy każdej zmianie biegów. Ten samochód wymagał uwagi, chciał być aktywnie prowadzony. Jednak właśnie to stało się jego zgubą. Zbyt inny, zbyt niezależny, zbyt odległy od masowego gustu i tak pozostał niezauważony. Ileż to niezwykłych pojazdów zostało zapewne zapomnianych, tylko dlatego, że odmówiły. Top 7. Dodge Daytona Shelby. Gdy pojawiało się nazwisko Shelby, wielu oczekiwało surowej mocy i znanych wzorców. Lecz Shelby Z obrał inną drogę. I właśnie to czyniło go tak wyjątkowym. Zamiast na wielkość czy zewnętrzną demonstrację siły, model ten postawił na równowagę, lekkość i zadziwiająco precyzyjne prowadzenie. Turbodoładowany silnik w połączeniu ze stosunkowo niską wagą zapewniał osiągi, których wówczas rzadko spodziewano się po tym pojeździe. Zawieszenie zostało starannie zestrojone i wzbudzało duże zaufanie, zwłaszcza na krętych trasach. Tu okazało się, że przyjemność z jazdy nie zależy od tradycji, lecz od właściwej równowagi. Mimo to brakowało uznania. Uprzedzenia wobec koncepcji i błędne oczekiwania uniemożliwiły Shelbiemu Z uzyskanie szacunku, na który zasługiwał. Dziś nieuchronnie nasuwa się pytanie, czy prawdziwa wartość pojazdu tkwi w reputacji jego nazwy, czy w uczuciu, jakie pozostawia za kierownicą? Top 6. Toyota Celica Alltrack Turbo. Zanim potężne koncepcje napędu na cztery koła stały się stałym elementem sportowych pojazdów, Celica Alltrack Turbo pojawiła się niemal niezauważona. Z zewnątrz sprawiała wrażenie powściągliwej, niemal niepozornej. Tylko nieliczne detale zdradzały, że pod karoserią kryje się coś wyjątkowego. Doładowany silnik w połączeniu z permanentnym napędem na cztery koła zapewniał imponującą przyczepność i poczucie bezpieczeństwa, nawet tam, gdzie inne pojazdy osiągały swoje granice. Ten samochód nigdy nie był przeznaczony do spektakularnych przyspieszeń. Jego prawdziwa siła tkwiła w kontroli, w sposobie, w jaki moc była równomiernie przenoszona na drogę i wzbudzała zaufanie kierowcy, niezależnie od warunków drogowych czy pogodowych. Właśnie ta powściągliwość sprawiła, że wielu go przeoczyło. Zbyt cichy, zbyt konsekwentny, zbyt wcześnie, jeśli pojazd robi wszystko jak należy, a mimo to pozostaje niezauważony, nasuwa się pytanie, jak właściwie definiuje się prawdziwą wartość automobilową. Dalej.
Następnie jest tłumaczenie top 5 na niemiecki, utrzymując standardowy niemiecki styl, sentymentalny, filmowy ton bez dodawania i odejmowania treści, z płynnym tempem 50-60 sekund. Top 5. Buick Grand National GNX. Niektóre pojazdy nie potrzebują jaskrawych kolorów, ani rzucających się w oczy detali, by pokazać swoją obecność. Grand National GNX był właśnie takim samochodem. Jego ciemny, bezkompromisowy wygląd sprawiał wrażenie niemal groźnego, jakby świadomie rezygnował z jakiejkolwiek formy ozdobników. Lecz prawdziwe przesłanie tkwiło pod powierzchnią. Doładowany silnik rozwijał ogromny moment obrotowy już przy niskich obrotach i nadawał pojazdowi siłę ciągu, która wielu zaskoczyła. Tym, co naprawdę wyróżniało GNX, nie było tylko jego przyspieszenie, ale sposób, w jaki łamał istniejące oczekiwania. Dowiódł, że prawdziwa moc nie jest związana z konkretnym wizerunkiem. Ulepszenia zawieszenia sprawiły, że nie tylko utrzymywał się na prostych, ale także kontrolowany i pewnie pokonywał zakręty. Dopiero lata później zaczęto rozumieć, co ten model naprawdę reprezentował. Lecz jak często dostrzegamy wielkość dopiero wtedy, gdy już dawno przeminęła? Top 4. Porsche 944 Turbo S. Podczas gdy uwaga skupiała się głównie na znanych ikonach, 944 Turbo S cicho dowodził, że prawdziwa wielkość nie jest związana z tradycjami. Ten pojazd został dopracowany w najdrobniejszych szczegółach, łącząc moc turbodoładowania z niezwykłą równowagą. Niemal idealne rozłożenie masy zapewniało stabilne, precyzyjne prowadzenie, które wzbudzało zaufanie zarówno na szybkich zakrętach, jak i przy dużych prędkościach. To, co było wyjątkowe w 944 Turbo S, tkwiło mniej w samych liczbach, a bardziej w sposobie, w jaki się go odczuwało. Układ kierowniczy dawał szczere informacje zwrotne. Zawieszenie wydawało się jasne i przewidywalne, a rozwój mocy był równomierny i kontrolowany. Mimo to pozostał w cieniu bardziej znanych nazwisk i był niedoceniany, ponieważ nie odpowiadał oczekiwanemu wizerunkowi. Być może to właśnie najcichsze arcydzieła najłatwiej przeoczyć. Ileż takich pojazdów czeka jeszcze na ponowne odkrycie. Top 3. BMW M5 E28. Zanim potężne limuzyny stały się czymś oczywistym, M5 E28 wyznaczyło standard, który oddziałuje do dziś. Z zewnątrz prezentował się powściągliwie i elegancko, niemal nie do odróżnienia od zwykłego samochodu codziennego użytku, lecz pod tą spokojną powierzchnią pracował silnik, który oferował rozwój mocy daleko wyprzedzający swoje czasy. Połączenie codziennej użyteczności z bezkompromisową wydajnością stworzyło zupełnie nowe rozumienie sportowej suwerenności.
Prawdziwy urok M5 E28 tkwił w poczuciu kontroli. Żadnych zbędnych elektronicznych interwencji, żadnego sztucznego wsparcia, tylko kierowca, napęd i droga. Każde przyspieszenie wydawało się zdecydowane, a jednak wyrafinowane. Każdy zakręt precyzyjnie podążał za ruchem kierownicy. Ten pojazd wymagał szacunku i nagradzał umiejętności. Dziś dostrzega się, że M5 E28 był nie tylko początkiem idei, ale jej najczystszą formą. Czy to możliwe, że prawdziwa perfekcja tkwi właśnie w prostocie? Dalej. Następnie jest tłumaczenie Top 2 na niemiecki, utrzymując standardowy niemiecki styl, sentymentalny, filmowy ton, bez dodawania i odejmowania treści, z płynnym tempem 50-60 sekund. Top 2 Lancia Delta HF Integrale. Istnieją pojazdy, które nie zostały stworzone dla kompromisu, lecz dla absolutnej konsekwencji. Delta HF Integrale ucieleśniała właśnie taką postawę. Z pozornie niepozornej bazy powstał pojazd, który podniósł kontrolę i trakcję na poziom wyprzedzający swoją epokę. Doładowany silnik w połączeniu z permanentnym napędem na cztery koła dawał kierowcy poczucie bezpieczeństwa i dominacji, nawet tam, gdzie inne pojazdy osiągały swoje granice. Lecz jego prawdziwa siła nie tkwiła w czystej prędkości, lecz w jego efektywności. Każdy ruch miał cel. Każda reakcja wydawała się natychmiastowa i zdecydowana. Ten samochód wymagał pełnej uwagi i absolutnego poświęcenia i właśnie w tym tkwiła jego fascynacja. Nie był to pojazd do swobodnej jazdy, lecz dla ludzi, którzy byli gotowi w pełni zaangażować się w to doświadczenie. Jeśli samochód działa tak bezkompromisowo, nasuwa się pytanie, czy zostanie zapomniany, czy pozostanie w pamięci tylko tych, którzy go naprawdę zrozumieli. Top 1 Renault 5 Turbo 2. Na szczycie tej listy znajduje się pojazd, który sprzeciwiał się wszelkiemu rozsądkowi. Renault 5 Turbo 2 nie był zwykłym, dalej rozwijanym modelem seryjnym, lecz radykalną reinterpretacją. Silnik powędrował do tyłu, napęd na tylne koła, karoseria została masywnie poszerzona. Nic w tym samochodzie nie podążało za znanymi zasadami. I właśnie w tym tkwiła jego unikalność. Już podczas jazdy stało się jasne, że nie chodziło tu o komfort. Silnik bezpośrednio za kierowcą tworzył natychmiastowe, niemal surowe wrażenie. Układ kierowniczy reagował bezkompromisowo, każdy ruch wymagał koncentracji, każdy zakręt szacunku. Ten pojazd nagradzał umiejętności i karał zaniedbanie. Był intensywny, wymagający i głęboko emocjonalny. Renault 5 Turbo 2 jest symbolem czasów, w których inżynierowie mieli odwagę urzeczywistniać ekstremalne pomysły. Być może prawdziwa wielkość tkwi właśnie tam, gdzie nikt nie chce grać bezpiecznie. 10 pojazdów, 10 historii i dekada, w której odwaga i sztuka inżynierska często były ważniejsze niż rozsądek. Być może nadszedł czas, by ponownie docenić te zapomniane legendy. Jeśli spodobała Ci się ta podróż w przeszłość, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i podziel się swoimi wspomnieniami w komentarzach. Niektóre ikony nigdy nie powinny naprawdę zniknąć.